Czego znów chcesz, szefie?
Hej, sorki za pobudkę, Mox. Za niedługo w Kręgu Gniewu jest festiwal. Wbijacie ze mną?
Festyn Krwawego Księżyca?
Wybacz, że musieliśmy przełożyć naszą randewu na wcześniej. Niestety w TPU będę nieco zajęty.
Pamiętaj, stąpasz teraz tylko po bardzo cienkim lodzie, także bez presji. Absolutnie nie zbłaźnisz się przed każdą ważną osobą w twoim życiu. No, bierz ich, tygrysie!
Witajcie, ten tego witajcie! Wszyscy młodzi gniewni na otwarciu festiwalu Krwawego Księżyca!
Och ty skurwysynie!
Nie jestem tylko pieskiem.
Właśnie, to moja córka!
Książę i nasz szef to parka!
Jak milutko, Wackford.
Nic mi nie udowodnią, bo ukryłam wszystkie ciała.
D! Striker!
No proszę, co my tu mamy?
No pieprzymy się dla profitów! Oho!
Ja,
Co ty tam pierdolisz pod nosem? Partnerze?
Chyba o czymś zapomniałeś!
Nie mogę uwierzyć, że dałaś mi się złapać, Mili. Masz to zrobić!
Wstydźcie się!
Ach, Moxie, spójrz na siebie, gadasz już jak duży chłopczyk z dużymi jajami.